Witajcie, chciałabym Wam serdecznie polecić zlewozmywaki granitowe marki Lavello. My ten nasz zamówiliśmy przez internet i dotarł do nas już po 5 dniach od momentu zamówienia. Jesteśmy bardzo zadowoleni z obsługi naszego zamówienia oraz z kontaktu z pracownikami. Nasz zlewozmywak ma dość nietypowy kształt, a wynika to z tego, że musieliśmy go wpasować w miejsce po naszym starym zlewozmywaku bez wymiany całego blatu. I bardzo się cieszymy, że marka Lavello akurat dysponowała zlewem w takim kształcie i idealnie wpasował się w to miejsce. Nasz zlewozmywak posiada jedną komorę, która jest bardzo wygodna, ponieważ jest dość obszerna, a po bokach znajdują się wygodne ociekacze. Jest on w kolorze czarnym i posiada takie małe drobinki, które błyszczą. Dzięki temu zlew mieni się i ładnie ozdabia naszą kuchnię. Razem ze zlewozmywakiem zamówiliśmy również baterię w kolorze czarnym, która ma wyciąganą wylewkę. Ona jest również marki Lavello. <clears throat> Świetnie współgra z naszym zlewem, jest bardzo wygodna w użytku. Zaraz po złożeniu zamówienia otrzymaliśmy od sklepu wideoporadnik z tym, jak dbać o nasz zlew. Konserwacja i czyszczenie jest bardzo proste. Także otrzymaliśmy wskazówki niezbędne do tego, aby nasz zlew utrzymać w dobrym stanie przez wiele lat. Także serdecznie polecamy Wam markę Lavello i ich zlewozmywaki.